Pierwsza znajdka dzisiejszego dnia to jest, zobaczcie, obrączka od gołąbka. No jakoś trzeba zacząć ten dzień. Wiadomo, jakieś tam śmieci powychodziły, jak zwykle. Te kawałki pierścieni i jakaś tam kawałek breneki starej. No to co, lecimy dalej. No i teraz mamy tutaj takie coś. Kurczę, zobaczcie. Już myślałem, że znowu kamień mi tu brzęczy. Ale no dla spokojności wam powiem, zaraz to jeszcze raz pinpointerem sprawdzę, ale to jest dość ciężkie, wygląda jak placek ołowiany. Taki dość ciężki. Jednak to jest to, nie wiem co to jest. Nie mam pojęcia. Takie coś. Przetrzymy jeszcze. O. I biło mi to na kolor ładnie 65, 68. Takie coś. No jest godzina wpół do dwunastej. Także od 9 sobie człapam, czyli 9, 10, 11, no 12, 3 godzinki. Efektów żadnych. Poza tym, że troszkę <laughs> nogi zaczynają boleć od tego człapania. Przedzierania się przez te krzakudry i tak sobie myślę, czy może tej pomidorówki nie zjeść, bo jeszcze mam i pewnie jeszcze na jutro będę miał do pracy. A może coś w tej pomidorówce jest takiego, że przynosi szczęście. No zobaczymy. No za chwilę postaram się jakieś fajne miejsce sobie znaleźć, sobie usiąść i wszamać pomidorową, domową. I wychodząc z lasu, w środku lasu taka fajna polanka była. No w sumie jest. Przestawimy teraz wykrywacz z trybu leśnego w tryb polny. Zjemy pomidorówkę i pobuszujemy tutaj. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Do zobaczenia. Powiem, że póki co jest godzina 13, nic nie wychodzi. Nie ma co pokazać. Ale fitness to dzisiaj mam nieziemski. Zaraz wam pokażę, jakie tu są skarpy, nie? Pod to dopiero co się wtarabaniłem. O, zobaczcie. Jak tam na dół.
No i przeszedłem stamtąd i się tu wtarabaniłem. O. Ja jestem na górce. No zobaczymy, co tu będzie. Ale fitness nieziemski dzisiaj. No i tak, podsumowanie dzisiejszej niedzieli. Co prawda z tego odcinka raczej nie będę robił, ale myślę, że na drugi tydzień dogram coś i wtedy zrobię jakiś fajny odcinek, bo dzisiaj to nawet nie ma co pokazać, wam powiem. Kupa śmieci, nałaziłem się jak dzik. Nogi bolą, plecy bolą, <laughs> wszystko boli. A co znalazłem? No zobaczcie, no w sumie co tu. Nawet nie było czego nagrywać, żeby wam pokazać, że coś się znalazło ciekawego. Zobaczcie, kupa śmieci i nic więcej. Także myślę, że resztę dogram w przyszłą niedzielę i wtedy zrobię z tego jeden ładny odcinek. Może wtedy coś wyjdzie. Witam w kolejnym odcinku poszukiwań w lesie z Dexem przez las. Dzisiaj zaczynamy tutaj, taka troszkę inna część lasu. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Jestem bardzo ciekawy. Trochę wykrywacz poprzestawiałem. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. No to co, zaczynamy. Łopata jest. Jest. Wykrywacz jest. Jest. Chęci są. Są. Pogoda jest dzisiaj bardzo ładna, słoneczko świeci. Aż się chce chodzić. Drzewa zaczynają rozkwitać już powoli. Zobaczcie, już pokazują się pąki. Widzicie? O. Także mamy wiosennie i przyjemnie. No i tak się zaczęło. Pierwszy sygnał i zobaczcie, jest tutaj sobie leży pierwszy kawałek pierścienia wiodącego, czyli kurde replay. Lecimy dalej.
No trochę już się nakopałem obrączek od gołąbków. Wam powiem trochę tych pierścieni wiodących, a tu teraz z dołeczka wyskoczył guzik. Zobaczcie. Taki guziorek. Co na nim tutaj jest? Tu nie jest. O, guzik z siódemką bodajże. No i elegancko. To jest półkowy z cyferką 7. O. No ten guziczek mnie trochę tu obeschł. Zobaczcie, to wygląda jak nie siódemka, a jedynka. Widzicie? Jak ktoś coś wie, proszę o informację. No i tu mamy kolejny ładny sygnał. A tym sygnałem okazała się kulka. Proszę bardzo. Tak wygląda kulka. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda kulka, to kulka wygląda właśnie tak. <laughs> No i teraz tutaj znowu w takich krzakudrach sobie siedzę. I był sygnał, gdzieś go tu wykopałem. Czekajcie, gdzie on jest. Kurde, zgubiłem. Tu. Tu? Tu. Kurde, gdzie to się podziało? Gdzieś tu miałem. Mam? Mam. O, taki kawałek czegoś, sygnał taki marny. To jest chyba pół guzika. Zobaczcie. Pół guziczka.
Dziwny taki obłamany. O, przy samym łóżku pęknięty. Dziwne. No i mamy kolejny sygnał. Tutaj z takiego dołeczka wyskoczyła taka ameliniowa obrączka gołąbkowa. O, pyk. Jest, jest. Wam dzisiaj jest naprawdę pięknie w lesie. Gorąco. Ja się ubrałem, kurde, patrząc na wczorajszą pogodę, kalasony, kurde, bluza pod koszulkę, nie wiadomo co jeszcze. Jest mi trochę ciepło, no ale co zrobić, trzeba będzie tak jakoś przetrwać ten dzień. Druga sprawa, pobudziły się, kurde, pijawki, bestie latające, wampiry jedne, które, kurde, za wszelką cenę chcą się najeść po długim śnie. No i gryzą niemiłosiernie. A ja sobie nie wziąłem żadnego spraya, żeby się popryskać. No ale wracając, tutaj dołek jakiś. A z tego dołka wyskoczyło takie coś. Nie wiem, co to jest, czy to jest guzik, czy to jest monetka. Zaraz podniesiemy. To jest monetka jakaś. Zaraz ją sprawdzimy. Co to my tu mamy? To jest chyba sreberko. Czekajcie chwilkę, poczyszczę to. Że to są dwa feningi z 1867 roku. Jest to moneta miedziana, niestety nie srebrna, miedziana. No ale jak na monetę miedzianą, to wam powiem, że jest bardzo ładny stan tej monetki. No, ładnie się zaczyna. Idziemy dalej szukać. Przeprosić za mój głos i katar, bo kurczę, jak to zwykle bywa, na wiosnę masa roślin pyli. No i chyba mam na coś uczulenie, bo kurde, <laughs> nie będę tu się wysławiał, ale leci z nosa jak wiek to każdy, nie? No masakra. Zapchany nos, kurde, i tyle. No i niedaleko tej monetki, dosłownie parę kroków od niej, wyskoczył taki, kurczę, zobaczcie, placyk ołowiany z dziurką. No może nie do końca z dziurką, ale z takim nabijkiem. Także robi się ciekawe, ciekawe miejsce. Trzeba będzie tutaj dokładnie przejść. Może wyjdzie coś jeszcze.
No i tutaj jest kolejna krągłość. Była dosłownie na wierzchu, więc to nic dobrego nie wróży. No ale zobaczymy. Oczywiście. Ile to jest? Czekajcie. No tak jak myślałem, jest to 50 groszy z roku 49. A więc pozdrawiamy roczniki 49. Tu zobaczcie, koło takiego wielkiego, starego, powalonego drzewa. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Tutaj z takiego dołka wyskoczyło. Ups, gdzie to znowu jest? Tu. Tu to jest i to jest jakaś krągłość. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jest to monetka. Ale co to jest? Czekajcie chwilkę, wyczyszczę, zobaczę. No to żało nie ma, znowu 10 groszy chyba, kurde, PRL mnie napadły dzisiaj. Fakt faktem wyszło fajne rzeczy. Ale PRL to... A zostawię, kurde, niech może za 20-30 lat ktoś wykopie, będzie się cieszył. Chlup. Teraz mi tutaj coś błysnęło, pokażę. Tutaj zobaczcie. I mi to wygląda, zaraz zobaczymy, na kawałek pierścionka. Nie jestem pewien, poczekajcie, umyję to troszkę. Wodę mamy, to umyjemy. Zobaczcie, kurde, to jest coś pięknego. To jest chyba jakaś przypinka była, zobaczcie. Tu jest jeden kamień. Tu jest drugi kamień. Coś pięknego. Trzeba tu przejrzeć, może jeszcze jest reszta od tego. Życie, zobaczcie. Zaraz obok tego, w tym samym dołku. O ja pierniczę, czekajcie, ja to umyję. Umyję to, zaraz się odezwę. Ale kurde, strzał. <laughs> Ręce się trzęsą, czekajcie chwilę. Jo? Powiem wam, piękny dzień, piękny strzał, piękne znalezisko. Zobaczcie, jak to wygląda. Więcej nie znalazłem części. Ale to jest ta pierwsza, która wyszła. Z boku była ta większa. Tu jeszcze luzem kamyczki są. Widzicie? Ale strzał. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to jest prawdziwy kamień, czy to jest plastik. Wygląda jak prawdziwy. Z tyłu to wygląda tak.
No i nadszedł czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Wszystkiego Wam nie pokazywałem, bo to nie było nawet co pokazywać za wiele. No ale zobaczcie, co dzisiaj wyszło. Tutaj takie rzeczy. Masa obrączek od gołąbków. Dużo ich to poginęło, pewnie nie jeden gołębnik by zbudował z tego. Jakieś tam ołowie, kulka, blaszka, kawałek klamry, nie wiem, od chlebaka albo od czegoś. Tutaj pierścienie, kawałki wiodące, stara breneka, dwie łuski od pepeszy prawdopodobnie. Tutaj mamy dalej dwa PRL, jeden zostawiłem, ten co tam widzieliście do dołka wleciał z powrotem. Te też pewnie zostaną dla pozostałych innych poszukiwaczy za 20-30 lat. O, mrówka przyszła, coś tam kurde zwęszyła. Stara obrączka od gołąbka. Tutaj ten kawałek ołowiu. Tutaj te dwa feningi, 1867 rok, ten guzik z jedyneczką. <clears throat> Tutaj ta połowa guziczka, to jest najprawdopodobniej arseniak. No i ta broszka, która tam wyszła. Jest to pewnie coś nowożytnego, pewnie ktoś, jakaś dziewczyna na grzybach była i zgubiła. Także tak to wygląda. No i co, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zapraszam Was na kolejne odcinki Poszukiwań w lesie z Dexem. Zachęcam też do łapki w górę, do subskrypcji, jeżeli ktoś tam nie subskrybuje. No i dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I zapraszam na kolejne odcinki ponownie.